A może Ridgeview? Ridgeview jest taki dosyć przyjemny. Ridgeview jest przyjemny, bo ma lodówkę. Mam nadzieję, że jej nigdy nie usuną. Dzięki temu właśnie lubię tą mapę. Mega ją lubię.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. We've had no reports of violence, but keep an eye out.
C czy prawo? Duży mega dom. Duża rodzina musi tu mieszkać. Kogoś widzę. Zaraz przyjdę. Sekund nie tracić. Nic tu nie można się chować. Nie mamy tu czego szukać oprócz korków. Dobra, lustra nie ma. Nie no, ta lodówka jest super. Serio. No mamy za przegląd poprzedni. Laleczki nie ma. Tablica. Zapytałabym go, gdzie jest, ale musiała po pillsy. <laughs> I raz tak miałam, że zapytałam ducha, gdzie jest. I na przykład to było na Willow, jak dobrze pamiętam, w garażu. Zapytałam ducha, gdzie jest, no on mi odpowiedział. No i ja zadowolona, mówię, idę po pillsy. Nie zdążyłam do drzwi dojść, <laughs> zamknął mi drzwi przed nosem. Bo pytanie na tablicy, gdzie jest duch, zabiera 40%, więc zostajecie na 60%, jeżeli to jest duch, który robi 300 hunty, to jest pomysł. Dlatego polecam używać tablicy przy drzwiach i mieć pillsy gotowe. I bierzecie je po prostu do ręki. Jak odpowie wam duch, bierzecie pillsy. To bezpieczniejsza opcja po prostu. Dobra, zobaczmy. Słyszałam to, na górze jesteś? Where are you?
Hej. <laughs> O tym właśnie mówiłam. O tym właśnie mówiłam. Mi nawet nie dał pillsów wziąć. Tak, bo chciałam zrobić zdjęcie, jak mi odpowiada, tylko najpierw chciałam wziąć pillsy, później wziąć aparat, ale no nie zdążyłam totalnie, ale mi ten duch przerobił. Upstairs i nie wiem, co powiedział. <laughs> Upstairs hallway, tak przypuszczam. Aha, bo pillsy wzięłam, tylko że... Ale to jest dosyć sprytne. Tej może chyba na 70% atakować najwcześniej. Czyli on zaczął hunta i ja dosłownie sekundę później wzięłam pillsy. Bo 30... Ale zaraz, pillsy przywracają 30%. To ja powinnam mieć 50. Aha, no i jeszcze podczas 55. No i hunt trochę zbija. No dobra, wiemy, że to tej. <laughs> Ja nie muszę już nawet tam wracać. No dobra, zaznaczam tej, jedziemy. <laughs> Zobaczmy. W ogóle mega ciekawe jest to, nie dało się już cofnąć, że jak macie i Teja, i tablicę, to on się starzeje z czasem i jak go pytacie, ile ma lat, to jest coraz starszy. Też można potem poznać Teja, bo inne duchy
Welcome back. There's some jobs ready for you.
mają cały czas jakby jeden wiek. A Tej po prostu się starzeje. Im jest starszy, tym wolniejszy, więc z upływem czasu jest po prostu też wolniejszy na huntach i tak dalej. Więc możecie go po prostu pytać, ile ma lat. Za jakiś czas. Na przykład zapytać go na początku gry, później gdzieś tam powiedzmy za parę minut. Pytanie, ile masz lat, zabiera 5% psychy, więc spokojnie nie musicie się tutaj bać. Fajnie można Teja sprawdzić, nie? O, psychika stracona. 47%. No, bo 40 pytanie, gdzie jesteś i 7 powiedzmy wycieczka po korki. <laughs> Macio, naprawdę? Dlaczego tej? Bo był giga szybki. Tej jest najszybszym duchem aktualnie.
No, po prostu, bo był giga szybki po krokach. <laughs> Inny duch, który mógłby Tejowi dorównać, jest Moroi, ale żeby Moroi był tak szybki, musiałabym psychę mieć poniżej 50%. A nie miałam. Bo pytanie na tablicy Where are you zabrało mi 40%, więc miałam około 60, 55, więc to nie mógł być Moroi. Dopiero po 50% chyba zaczyna przyspieszać. I żeby był tak szybki jak Tej na początku, to musiałabym mieć 0 psychy. No co, pod uwagę możemy wziąć jeszcze Revenanta, który jest też bardzo szybki, no ale jeżeli cię nie widzi, to jest gigawolny, więc no odpada z automatu. Raiju. Raiju przyspieszają elektroniczne rzeczy. No ale no nie aż tak. Nie jest aż tak szybki. No i z szybszych duchów, tak szybkich duchów to na tyle by chyba było. Mówię, tej może na 70%, czyli może robić wczesne hunty i na samym początku gry jest bardzo szybki, no tak jak właśnie słyszeliście. No a z czasem jest coraz wolniejszy. Dobra. <laughs> To była bardzo szybka gierka.